Zaczynam dziś nowy vlog. W sumie to całkiem logiczne, nowy dzień, nowy, nowe wideo, ale tak właściwie to zaczynam dziś serię vlogów. Ten dzisiejszy będzie się składał prawdopodobnie z trzech dni. Dzisiaj jest z dwóch dni. Dzisiaj jest trzydziesty lipiec, właśnie jedziemy, wyjeżdżamy do Katowic na wystąpienie Daniela na TEDx Katowice. Mm, jutro jest pierwszy grudzień, jutro opublikuję to wideo, a zaraz dowiecie się trochę więcej. Co mam na myśli, mówiąc serię vlogów. Tadam! I jesteśmy już w Katowicach. Zarejestrowaliśmy się, już za niedługo całość się zaczyna. Także zobaczymy Daniela na scenie. Jestem taka podekscytowana. Jesteśmy już po pierwszej sesji, po przerwie, po próbie Daniela. I teraz zaczyna się druga sesja, czyli Danielowa sesja.
Don't tell me that it's over. Never say that I can't relate.
Aleksander powiedział, przed nami Daniel Grzyb.
Come over, 'cause I know that it's not too late. Too late, too late.
Jak wiara i mobilność zmieni nasze życie. Zapraszamy, Daniel Grzyb.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam. Nazywam się Daniel Grzyb. I tego życzę Wam oraz sobie. Dziękuję bardzo.
Witaj pierwszego grudnia! <laughs> Spaliśmy dzisiaj w hotelu w Katowicach i pierwszy raz budzę się z takim widokiem. Zobaczcie, czy w nocy padał śnieg. Ja tutaj widzę normalnie śnieg na dachach. Czy to jest po prostu tak silny przymrozek? Tutaj, tutaj. Samochody całe oblodzone, no to okej. Ale normalnie na nich jest puch. Co jest dziwne, bo my wróciliśmy późno do hotelu, chyba koło pierwszej czy drugiej w nocy i do tamtego czasu nie padało. Czarny żart. Kiedy e, komornik zabierze wam dom i pójdziecie do notariusza oddać swój, swój dobytek, to macie przy okazji pięćdziesiąt procent zniżki na psycho- u psychologa, żeby sobie z tym poradzić. <laughs> Idealne połączenie po prostu.
A message.
Pierwszy grudzień i od razu jakoś tak przyjemniej na serduszku. Mój ulubiony miesiąc w roku, czas zacząć! A dokładnie czas zacząć na jarmarkach bożonarodzeniowych. Stwierdziliśmy, że korzystając z okazji bycia tutaj w Katowicach, zobaczymy, jak to wygląda w tym mieście. I w ogóle to są nasze pierwsze jarmarki w tym roku. Idealny dzień.
Your charm, all I ever wanted, got you wrapped up in my arms, and we'll stay up all night, and the fireside is blazing bright. This Christmas will be something unreal.
Mam radochę jako małe dziecko.
And you saved my heart just as
Les, <laughs> trzeba wam przyznać dobry marketing na czapki. <laughs> Serio, pozdrawiamy. Teraz jesteśmy żywą, chodzącą reklamę, tak, tak się nam spodobały. To jest przepiękne. Piękne, prawda?
Prawda.
Prawda?
Prawda. Super, naprawdę.
No, piękne.
Emocje tak podskoczyły.
Mi się podoba. Daniel właśnie stwierdził, że ten wygląda jak kosmita i naprawdę... <laughs> Zobaczcie.
Kurczak jeszcze.
O, kurczaki, ale fajne, słodkie. Nie no, wykonanie super, mi się bardzo podoba, jestem pod wrażeniem.
Proszę jeden grzaniec. Jaki grzaniec?
E, z białego wina. Herbatka aniołkowa.
Okej.
Prawdziwa herbatka dla prawdziwego aniołka.
I tak Boże.
O.
Diabełka.
Nie, ty nie.
Ty.
A ja! Dzięki.
O, akurat poszedł, patrz. Akurat tu przeszedł i poszedł do, na śniadanie. Szczęściarza podglądamy w domu, akurat zszedł na śniadanie. A to nieładnie, dwunasta pięćdziesiąt, on dopiero do kuchni.
A ja...
Czekamy, aż wróci.
A ja chciałam wam tutaj pokazać, zobaczcie, tutaj. To stworzenie nie umarło. To, że ma odciętą głowę, nic nie znaczy. Ono żyje, ono śpiewa i się rusza. To teraz wam powiem coś, co chciałam powiedzieć od samego początku tego nagrania. Chcę nagrywać vlogmasy, chcę je robić codziennie, więc od dzisiaj do Wigilii będziecie mieli na bieżąco codziennie filmy na moim kanale. Jestem bardzo podekscytowana. W sumie wymyślił to Maciek, Yellow Box, on mnie zainspirował, więc chyba dziękuję, ale to się okaże dwudziestego czwartego grudnia, albo go zabiję. <laughs> Maciek, strzeż się. A tak na poważnie to jestem bardzo podekscytowana, jestem też zestresowana, mówię szczerze, bo myśl o tym, że będę codziennie nagrywać, będę codziennie robić, montować, tworzyć całe filmy, robić miniaturkę, jest trochę przerażająca, biorąc pod uwagę nawet fakt chociażby samej miniaturki, którą już od jakiegoś czasu robię w Photoshopie. I jeszcze może jakoś super Go nie rozkminiam i trwa to trochę. Czasami nawet jedną miniaturkę potrafię robić dwie godziny, więc będę musiała się mocno spiąć. Ale mam nadzieję, że dam radę, mam nadzieję, że filmy będą Wam się podobały, będą to na pewno y, tematyczne, świąteczne, grudniowe, chociaż może będą też jakieś odskocznie. Zresztą zobaczymy, oglądajcie na bieżąco, zapraszam Was serdecznie i trzymajcie kciuki, żeby się wszystko udało. Tymczasem my już powoli zbieramy się i zaraz wyjeżdżamy do Warszawy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego pierwszego vlogmasa. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia niebawem.